Witam Was, moi drodzy słuchacze bądź odbiorcy. Korzystając z tego, że jeszcze mamy ładną pogodę, chciałbym tam poruszyć jakieś tam może dwa tematy związane z tym naszym kładowaniem, bo tam zadajecie dużo pytań na temat jazdy z nami, tak? Czy można się przyłączyć, czy kiedy, gdzie, co, jak. Słuchajcie, problem jest taki, że jest nas i tak bardzo dużo tutaj. Niedawno było mniej, także duża ilość tych kładów no, powoduje pewne zamieszanie. Dlaczego też jeździmy w dwóch grupach? To nie to, że my się tam nie lubimy, czy jakaś tam jest konkurencja, czy coś tam. Chłopaki od Michała z ekipą, oni czasem wyjeżdżają trochę wcześniej, tak? No wyobraźcie sobie, no oni w ośmiu, my w ośmiu. Tak jak widzieliście na tym ostatnim filmie, co tam Michał testował i tam ja też to ogrywałem, była okazja w jednym miejscu się spotkać, no to no sami zauważcie, że <laughs> no robi się taki młyn z tego wszystkiego, że no ja uważam, że to jest za duża grupa naraz, dlatego staramy się jeździć też w mniejszych grupach. Chłopaki tam jeżdżą oddzielnie, my oddzielnie czasem jak się spotykamy gdzieś z dala od ludzi, tu w łąkach czy coś, no to też nas potrafi być z 15, no to też robi się to zamieszanie. Nie to absolutnie mówię, nie to, że tam coś się nie lubimy czy coś, nie o to chodzi. W mniejszych grupach no jest jakby tak bardziej, no może niebezpiecznie, ale więcej można się ujeździć, mniej się stoi, więcej się jedzie. Dlatego jak ktoś tam pisze, czy by się chciał przyłączyć, no ja zawsze odpisuję, że raczej nie, tak, no bo wprowadza to straszny zamęt, a my z reguły robimy to dla przyjemności, tak, żeby sobie pojeździć, żeby sobie odpocząć, tam mamy te swoje tematy, swoje gadki. Zawsze ktoś nowy to nie zna naszych zasad, jak jeździmy, czy wyprzedzać, nie wyprzedzać. Przede wszystkim trzeba mieć interkom i tak dalej, i tak dalej. Dlatego nie gniewajcie się, że nie zabieramy tam innych jakby, nie mówię, że obcych, tylko po prostu innych, bo robi nam się z tego problem i tak. I tak jest nas dużo, bardzo dużo. Niedługo <laughs> zaraz będzie nas za dużo pewnie i na dwie grupy. Także pozdrawiam tam chłopaków od Michała. Także spotykamy się gdzieś nieraz na szlaku, przecinamy się, pomagamy sobie jak trzeba, no jak każdy myślę, tak? Tu nie ma żadnej absolutnie konkurencji, żadnych takich rzeczy. Wiadomo, że każdy chce być najszybszy, najlepszy, no to jest w naturze człowieka, tak? Ja też zawsze bym chciał i nie tylko ja, pewnie wszyscy, tak? Tak przebijamy się jakby tak, ale to nas motywuje też do jakichś tam działań, pracy. To akurat jest zdrowa rywalizacja. No nie ma tutaj czegoś takiego, myślę, jak zawiść czy coś.
To akurat jest zdrowa rywalizacja, także tutaj w pełni to akurat działa na korzyść, także przybywa te same tysiące, no bo tak jak wiecie, no jak my jeździmy tysiącami, czy nawet jakieś tam 800, czy coś, to sprawnie to jedzie. No jest taki CF Moto z nami 520, no które też wiecie, że jeździli chłopaki to nie raz, no ale jak już jedziemy dalej, tak, to my tak sobie lecimy 9 dyszek czy stówę, no do tego CF Moto już jest słabo, no już tak nie poleci, no i zwalnia cały ten peleton. Najlepiej jak te kłady wszystkie są takie porównywalne, wtedy no, lepiej się jedzie i nam, i reszcie, tak, tym co na takim malutkim kładziku nadrabia, nadgania, ale to już jest szczyt możliwości tego kłada, także no, staramy się przesiadać na mocniejsze maszyny, ci co mogą, co mają warunki finansowe i chęci do jazdy, no żeby chociaż ten kład, taka przelotówka, to tam 90 stówkę czasem, no żeby było. Takie nie wymuszone, tylko takie tam standardowe, także tak staramy się dobierać. Tam u Michała no, jest więcej tam różnych tych sprzętów, bo oni jakby troszkę później zaczęli tą przygodę. No nie wszyscy oczywiście, tak. Michał się to zaangażował w to też mocno. Akurat mówię o tej ekipie, tak, i naszej ekipie. No bo tutaj jesteśmy z jednego terenu, razem tu sobie latamy, ogrywamy i tak dalej, i tak dalej. Doradzamy coś mądrze, jeśli ktoś ma jakieś pytania, to nie ma tu żadnych tam jakichś tajemnic. I dlatego proszę uszanować to też, że no nie bierzemy wiele, wiele innych tam obcych, czy tam różnych tak dodatkowych tutaj riderów. I tylko dlatego. Także to był taki temat numer 1. Temat numer 2 jeszcze poruszę zakup używanego kłada, bo tam ciągle są jakieś pytania, co kupić nawet od kolegów, czy używanego, czy nowego, czy słuchajcie. Wiecie, że zawsze mówię wprost i prawdę. Jeśli ktoś chce mieć święty spokój, nie angażować się bardzo w te remonty, przeróbki, niech sobie kupi nowego kłada. Słabszego, nawet to CF Moto, niech będzie to nowe. Na razie <laughs> sprawuje się jakby dobrze, chociaż znalazłem tam film u ruskich, wyjeżdżając z błota, urwało dwa przeguby od razu, ten nowy 1000, ten Gen 2. Ciekawostka to była, też byli rozczarowani, porównywali go z QJ-em i wyjeżdżając tak jakby no z takiego doła błotnego do góry, urwali dwa zewnętrzne przeguby w nowej CFC. Czy tam za bardzo się to zawieszenie otwiera, czy za duży skręt? Nie wiem, jest ten filmik tam. Żeśmy to <laughs> przeanalizowali. Dziwna sprawa. No ale to może tak na początku z tymi kładami będzie, że coś jest niedopracowane, coś może za bardzo zawieszenie wychodzi, ale już tam palicho. Okaże się w trakcie u nas. Także Jeśli chodzi właśnie o zakup. Jak ktoś, tak jak my jesteśmy mechanicy, tak, no to my sobie tam poprawimy razem, tu jakoś próbujemy sobie poradzić z tym wszystkim, pomóc. To na zasadzie koleżeństwa, tu tak naprawdę to nikt od nikogo praktycznie nie bierze jakichś tam pieniędzy, jak jeździmy w grupie. Fakt, że to wymaga trochę czasu, no ale to jeden to rozbierze, drugi to jakoś tam sobie. Marek jest tutaj <laughs> głównym wsparciem CF-ek. Także jak mówię, ktoś ma, jak to się mówi, dwie lewe ręce, chciałby pojeździć w spokoju, niech sobie kupi nowego kłada. Jak ktoś chce trochę ekstremalnej jazdy, no to wiadomo, że czy 1000R, czy jakiś inny, to... Ale on też wymaga, mówię, no zaplecza takiego mechanikowatego, o tak. Także widzicie, no można dbać o to, tak jak zaraz wam dam dobry tutaj przykład. Wróciliśmy, znowu zrobiliśmy tam ze 200 km w weekend i zaraz wam coś pokażę, będzie widać. No i nagle się okazało, uszczelniacz na moście puścił. Kurde, już powinienem to zobaczyć w poniedziałek, ale wyjątkowo w poniedziałek nie wziąłem go na podnośnik, bo tylko się ukurzył, mówię, nie będę go tam. No i już macie, tak? Już jest temat, już jest problem, już trzeba robić. No w nowym kładzie raczej nie występują takie rzeczy, no bądźmy szczerzy. No ja akurat kupiłem cały zestaw do naprawy zawieszenia i tak czekałem, co się pojawi, bo jak rozbiorę zawieszenie, od razu i tak miałem wymienić uszczelniacze na moście, bo tak jak widzicie, zrobiłbym zawieszenie, wyjął te wahacze. Za chwilę <laughs> trzeba robić uszczelniacze i to człowiek się wkurza, tak? Więc trzeba rozebrać, zmienić uszczelniacze od razu na moście, wyjąć te półosie, zmienić wszystkie tulejki, tak jak ja zawsze powtarzam, zrobić kompleksowy taki remont tego przodu, żeby później za tydzień czy po jednym wyjeździe znowu nie wracać do tego samego. Bez sensu. No i to tak powiedzmy, no było topione w rzeczce, ale to akurat przypadek, tak? Przebieg już robi swoje, tak? Przebieg, czas, te uszczelniacze już mają 5 lat, wiesz, guma też twardnieje. Także to potwierdza to, że no w używanym kładzie z reguły no zawsze coś jest do zrobienia. No możecie to olać, tak? To nie leci jakoś tak strasznie dużo, ale problemem jest to, że to nie chodzi o to, że to leci, tylko chodzi o to, że to wody nabierze. Jak my pojedziemy później topić w rzece, to tam do mostu mi naleci wody. Ja go później postawię, most zardzewieje, zaraz łożyska szlak trafi. To jest groźne. Nie wyciek oleju, bo zanim on by wyleciał, to jeszcze rok. To, że to w drugą stronę właśnie niestety wpadnie tam woda. Także pamiętajcie, że to jest takim elementem. Jakbym nie topił, bym to umył, dalej bym jeździł, tak? Ale nie topił. Trafi wam się jeden rowek do przejechania, zakopiecie się w tym rowku, on postoi sobie 15 minut w wodzie i tak wam się wleje. Także to taka moja tylko rada. Także mówię, jak chcecie kłada dla świętego spokoju nowego, tańszego może, czy nawet jak już wracamy do tego CF, no bo tu akurat najbliżej mamy, chłopaki tam mają te QJ i tak dalej.
To oni mogą się wypowiedzieć więcej, ja nie znając tematu jeszcze się nie wypowiem. No to jak nie stać Wam na 100 tysiąca, 850, ale nowe. Nowe, w podstawie nawet, żeby po prostu cieszyć się jazdą, nie remontem ciągłym. Jak ktoś lubi oczywiście. Nie to, żebym jakoś Was zrażał do używanego kłada, tylko mówię, no jak wygląda sytuacja, tak, że no wszystko było w porządku, no i nagle leci uszczelniacz, tak. W nowym też może się wkręcić trawa, też ten uszczelniacz może lecieć, ale mimo wszystko, nawet jeżdżąc normalnie macie więcej czasu, Wam pozostaje na te naprawy. Także używany czy nowy, dla tych, którzy średnio się znają, nie mają zaplecza jakiegoś dobrego, nowy. Kupcie nowy, nowy. Jak kogoś też tak nie stać, trochę sobie potrafi porobić, można kupić taniej, kupić używany, on też będzie dobrze działał. Tylko niestety wymaga no, większej opieki, tak? No wiąże się to z czasem i z kosztami. Jak macie gdzie, to też nie bójcie się używanych kładów sprawdzonych, najlepiej od kogoś znajomego. Nawet jak ja bym komuś znajomemu tego kłada sprzedał, tak, no i zrobiłby jeden wyjazd, no i uszczelniacz mu leci, tak, no to trzeba wiedzieć, że to <laughs> było dobrze tydzień temu. Teraz jest źle, tak, no powie, ale żeś mi lipę wcisnął. Nie, to są takie rzeczy, których nikt nie przewidzi. Wszystko się może zdarzyć. W nowych kładach zresztą też może się wszystko zdarzyć, bo to jest tylko sprzęt. Także taka króciutka relacja z tego, czy warto, czy nie warto. Sami jakiego kłada warto, no to już sobie odpowiedzcie sami na to pytanie, gdzie chcecie jeździć, w jaki sposób chcecie jeździć, z kim chcecie jeździć. To już wybór należy do Was. Ja zawsze odpowiadam, kup tego, który Ci się podoba, jeśli chcesz nowego, żebyś był zadowolony, bo nawet wydanie jakichkolwiek pieniędzy, a na coś, co Ci się nie podoba, to po co? Żebyś się wkurzał później. Także na dziś <laughs> studio Polaris na razie zamknięte. <laughs> Mamy studio Can-Am. Do zobaczenia w kolejnych jakichś odcinkach, filmikach z relacji tych naszych nowych sprzętów. Jak Was bardzo interesuje CF Moto, a interesuje, trochę tam spróbuję dla Was coś ograć, przekazać, podsumować. Dziękuję wszystkim. Do zobaczenia.